Dziennik doktora Adama Reidlera, Centrum Obserwacji Obiektów Nietypowych. 1 lipca 2025 rok. Dziś odkryliśmy nowy obiekt na peryferiach Układu Słonecznego. Oznaczenie tymczasowe 3L Atlas. Kometa, tak zakładamy. Coś w niej jednak nie pasuje. Jest zbyt regularna, zbyt chłodna i porusza się dziwnie, jakby z celem. 2 lipca 2025 roku. Jej trajektoria sugeruje bliski przelot obok Ziemi za nieco ponad 2 miesiące. To powinno być normalne, ale coś we mnie zaczyna drżeć, jakby mój umysł wyczuwał, że widzi coś, czego nie powinien. 5 lipca 2025 roku. Odebrałem dziwny sygnał podczas jednego z nasłuchów radiowych. W niskim paśmie, ciąg impulsów, potem pauza. I znów. Nie jest to zakłócenie. Sygnał ma strukturę. Przypomina pierwotny język. Analizujemy go z zespołem, ale niektórzy, jak Kasia, zaczęli narzekać na bóle głowy, szumy uszne. 7 lipca 2025 roku. Sygnał powtarza się co 6 godzin i 39 minut. Dokładnie, zawsze. Odtwarzaliśmy go wspólnie dla żartu, głupiego żartu. Odwróciliśmy zapis i zwolniliśmy tempo. To, co usłyszeliśmy, to nie była maszyna. To był szept, nieludzki. Powtarzał jedno słowo, ale nie potrafimy go zrozumieć. Mimo to każdy z nas wie, co ono oznacza. 10 lipca 2025 roku. Kasia zniknęła. Z jej pokoju została tylko kartka. Oni już mnie znaleźli. Myśleliśmy, że to żart albo załamanie nerwowe, ale przysięgam, od momentu, kiedy usłyszeliśmy ten odwrócony sygnał, wszyscy zaczęliśmy się zmieniać. 12 lipca 2025 roku. Zaczynam rozumieć wzór. Sygnał nie jest przypadkowy. To przekaz. Przyszły cykl. Powtarzająca się wiadomość nadawana przez tysiąclecia. Analizując go, natknąłem się na bardzo stare teksty klinowe. Tabliczki z okolic Uruk, Babilonu. Ich opisy brzmią znajomo. Mówią o gwiezdnym locie cienia i o powrocie panów z ciemności. 14 lipca 2025 roku. W jednej tabliczce wspomniano o gwiaździe o ogonie wężowym, zwiastującą koniec czasu. Wizerunek niemal identyczny jak zdjęcie z teleskopu przedstawiające 3L Atlas. Przypadek? Może. Ale to, że annunaki bogowie z nieba mieli wracać na ogonie ognistej komety? 18 lipca 2025 roku. Nie śpię. Śnię z otwartymi oczami. Czuję, jak coś patrzy zza gwiazd. Jakby 3L Atlas nie był kometą, ale statkiem, obiektem, monumentem, naczyniem? To nie teoria naukowa, to intuicja.
21 lipca 2025 roku. Zespół się rozpada. Jeden z pracowników, Janek, zamknął się w serwerowni i twierdził, że sygnał do niego mówi. Wracają, bo nie zapomnieli. Nikt nie wie, co to znaczy. Policja go zabrała. Nie pozwolili nam z nim porozmawiać. 23 lipca 2025 roku. Zarejestrowaliśmy obraz z jednej z kamer satelitarnych. 3L Atlas zmieniła trajektorię. Sama z siebie, wbrew prawom fizyki. Jakby unikała czegoś, albo wybierała dokładnie, kiedy i gdzie chce się znaleźć. 25 lipca 2025 roku. Ostatnia noc. Nad ziemią przeleci 3L Atlas, widoczna gołym okiem. Wielu wyjdzie, by ją podziwiać. Ja nie. Zostałem w obserwatorium. Muszę być tutaj. Muszę widzieć, co się stanie. 26 lipca 2025 roku, godzina 3:41. Nie jesteśmy sami. Nigdy nie byliśmy. Kometa nie przynosi światła. Przynosi cień. Starożytni to widzieli. Ukryli prawdę w mitach i symbolach. Ci, którzy przyszli z gwiazd, powrócą na ich zgliszczach. 26 lipca 2025 roku, godzina 4:16. Ostatni wpis. Z zewnątrz słychać szum, ale nie wiatru. Fale dźwiękowe. Identyczne jak sygnał, coraz głośniejsze. Czuję, jak coś patrzy na mnie. Ze środka mojego własnego umysłu. Oni wracają i nie jesteśmy na to gotowi. Witajcie w zaułku szeptów. To była moja pierwsza autorska creepypasta. Mam nadzieję, że wciągnęła was w klimat. Jeśli chcecie więcej takich historii, dajcie znać w komentarzach. Każda wasza opinia to dla mnie drogowskaz w tym mrocznym zaułku. Żegnajcie.